Brian Deleski z Able Distributors. Dziś jesteś w przewodniku po rozwiązaniach dla multienergii. Wieloenergetyczność może wydawać się mylącym terminem, ale sposób, w jaki go tutaj używamy, polega na tym, że masz zasadniczo dwa sposoby ogrzewania domu, a w pewnym momencie jeden z nich stanie się bardziej wydajny lub będzie miał wystarczającą ilość B T U, aby poradzić sobie z zadaniem. Przejdźmy więc do tego wieloenergetyczne.
W tym przypadku jest to ogrzewanie elektryczno-elektryczne.
Elektryczna centrala wentylacyjna z listwą grzewczą. Może to być Unicode z listwą grzewczą.
Może to być pompa ciepła.
Elektryczno-elektryczny. W pewnym momencie pompa ciepła stanie się niewystarczająca ze względu na temperaturę i trzeba będzie przejść na inne rozwiązanie. Są więc dwa powody do zmiany. Jednym z nich jest B T U. Ponownie, jeśli masz tylko trzytonową pompę ciepła, maksymalnie uzyskasz z niej trzydzieści sześć trzydzieści siedem tysięcy B T U i to wszystko. I to w dobry dzień przy ciepłej pogodzie. Więc w pewnym momencie możesz chcieć przełączyć się na elektryczne ogrzewanie listwowe w swojej centrali wentylacyjnej lub Unicode tylko dla B T U. Inną rzeczą jest zmiana na wydajność. Więc w pewnym momencie ponownie, tylko ze względu na koszty energii elektrycznej, jeden stanie się bardziej wydajny niż drugi. A te różnią się w zależności od posiadanego i starego systemu klimatu i temperatury na zewnątrz. Tak więc ponownie, przechodząc przez przewodnik po rozwiązaniach, będziesz musiał wybrać kilka rzeczy, niezależnie od tego, czy jest to centrala wentylacyjna, czy Unicode, a następnie będziesz musiał wybrać pompę ciepła. Niezależnie od tego, czy jest to trzytonowa, czy pięciotonowa, osiemnastosekundowa, czy dwudziestosekundowa, to są wybory. Wężownica, teraz zazwyczaj z centralą wentylacyjną, wężownica jest wbudowana, a w systemie Unicode jest to konkretna wężownica, więc będzie to dość łatwe do wybrania. Zestaw linii, sterowanie zestawu linii, niezależnie od tego, czy są to strefy, termostat, nie masz w tym żadnych luk, ponownie powiedzieć termostatowi, kiedy ma się przełączyć.
Długość linii, upewnij się, że jesteś objęty, będziesz musiał
Będziesz musiał ustawić punkty nastawy, w których powiesz OK, kiedy temperatura na zewnątrz jest taka, chcę przejść na ogrzewanie listwowe w mojej centrali wentylacyjnej lub moim Unicode zamiast używać pompy ciepła. Będziesz więc musiał określić, kiedy wszystko się zmieni. W przypadku termostatu dwupaliwowego pompa ciepła jest zawsze traktowana jako ogrzewanie podstawowe, a wszystko inne będzie ogrzewaniem rezerwowym, więc należy o tym pamiętać. A więc E R M. Ponownie powiedzmy, że usuwasz elektryczną centralę wentylacyjną i klimatyzację, a teraz chcesz uzyskać nieco większą wydajność. Nowa elektryczna centrala wentylacyjna i chcesz zrobić pompę ciepła, ale masz tylko dwa przewody niskiego napięcia na zewnątrz, a ciągnięcie przewodów jest po prostu niemożliwe. Honeywell ma E R M. Teraz będziesz musiał zmienić statystykę, aby z nim współpracować. Będzie to musiał być czerwony stat, ale E R M w zasadzie zasilanie dwudziestoma czterema woltami do małego modułu zewnętrznego, a z tego modułu wychodzą cztery przewody. Mamy więc wspólny I K, zawór zwrotny i odszranianie. Więc jeśli przejdzie do odszraniania, to też sobie z tym poradzi. Moduł E R M może być potrzebny lub nie. Jestem fanem, jeśli możesz przeciągnąć przewody, zawsze przeciągaj przewody, ale jeśli nie możesz, mamy dla Ciebie ochronę. Wysoki pad i dlaczego?
Cóż, ponownie, jeśli uruchomisz to wystarczająco zimno, wężownica zewnętrzna będzie działać o około dziesięć stopni zimniej niż powietrze na zewnątrz. Więc jeśli jest trzydzieści pięć stopni i pada deszcz, wężownica ma dwadzieścia pięć stopni. Jeśli więc zasysa wilgotne powietrze, może się na niej osadzać lód. Teraz, gdy wykryje mróz i przejdzie w tryb odszraniania, zasadniczo włącza klimatyzację. A kiedy tak się dzieje, zamiast po prostu włączać klimatyzację i powodować gwałtowny spadek temperatury w domu, wysyła sygnał do uruchomienia listwy grzewczej, więc w zasadzie tworzysz zero netto, neutralną temperaturę wychodzącą. Tak więc gdy jest na tej wysokiej podkładce, daje to trochę miejsca na stopienie się szronu, ponieważ gdy jest w trybie A C, cewka zewnętrzna staje się cieplejsza. Zabezpieczenie przeciwprzepięciowe i dlaczego? Wiesz, płyty w tych urządzeniach są dość duże. Chrońmy je przed zanikami napięcia, przepięciami, skokami napięcia, zbyt niskim napięciem. Zabezpieczenie przeciwprzepięciowe to zawsze dobry pomysł. I to też zasugerujemy. Czujnik temperatury lub termostat Wi-Fi. Ponownie, musisz mieć coś na zewnątrz, więc jeśli nie masz możliwości podłączenia czujnika temperatury na zewnątrz, możesz wybrać termostat Honeywell i wybrać temperaturę zewnętrzną Redlink. Możesz wybrać termostat Wi-Fi i uzyskać temperaturę zewnętrzną z Wi-Fi, internetu. Lub, jeśli masz dostęp do pociągnięcia wystarczającej liczby przewodów, za wszelką cenę potrzebujesz czterech do zewnętrznej jednostki kondensacyjnej. Pociągnij sześć, umieść tam mały czujnik temperatury, a następnie masz to wszystko pod kontrolą. Tak więc to niektóre z rzeczy, które będziesz musiał wybrać i wybrać podczas układania tego systemu. Ponownie, najbardziej skomplikowana część tego już Cię objęliśmy z naszym przewodnikiem po rozwiązaniach sterowania. Zajmuje się on tym, jak skonfigurować termostat, jak go podłączyć, wspomina o E R M, udostępniamy rysunki różnych aplikacji. Znajduje się on na naszej stronie internetowej, będzie na tej stronie. To bardzo, bardzo przydatne. Mamy już filmy, wieloenergetyczność, pompy ciepła są świetne. Zostaną tutaj. Bosch zmienił świat w tej dziedzinie. Wszystko, co musimy zrobić, to upewnić się, że prawidłowo je dobieramy, instalujemy, a ten przewodnik po rozwiązaniach powinien to zrobić. Dziękujemy.